Hej, siemano, z tej strony Frutek, to jest pierwszy FrutRadnik na moim kanale i dzisiaj witam Was po raz pierwszy na moim pulpicie. Tak, dzisiaj Wam pokażę, jak skrakować grę Need for Speed Most Wanted. Jest to bardzo fajna gra, polecam. Działa ona z płytą niestety, więc pokażę Wam dzisiaj, jak ją skrakować. Skraszować, tam skrakować. Wchodzimy w link podany w opisie, jest to strona Chomikuj, więc trzeba mieć konto niestety. I tak, pojawi się Wam mój chomik. Wchodzimy w folder kraki i tutaj powinien się pojawić się powinien, o, właśnie taki plik speed.exe. Zajmuje on 6 MB niecałe, więc potrzeba tyle przynajmniej transferu. Tak, gdzie go ściągniemy? Pojawi się nam w pobranych, możemy sobie go przenieść na pulpit, jak ktoś chce. Już go mam tu pobranego, proszę, on tak wygląda. Teraz wchodzimy w folder z grą, zainstalowaną już. Tutaj. Jest ten folder tutaj. I teraz po prostu najzwyczajniej w świecie chamsko kopiujemy. O, zamieniamy. Kontynuuj. I w tej chwili powinno już to działać. I oto teraz w tej chwili Need for Speed działa bez płyty. Jeszcze jest problem czasami z kodem. <clears throat> Jak chcecie, również Wam to mogę pokazać. Wchodzimy w... Jest. No też podam w opisie ten link www.serials.ws. Jest to dziwna stronka, może niektórym się nie spodobać, ale spokojnie, tu się nic nie ściąga. Wpisujemy Need for Speed. No, o, jest Most Wanted. Klikamy serach. Czekamy, aż się zładuje stronka. Wchodzimy niżej, tam gdzie jest Serials. Patrzymy, jaki kod ma najlepszy rating. No jeśli patrzymy, aha, ten ma 92, ten ma 80. Wchodzimy w najlepszego. Cyk, po prostu klikamy. Pojawi nam się nowa stronka i nie trzeba zamykać, to nie jest żadna reklama. Następnie musi się to załadować. O, i się pojawiły takie kody. I jeśli nie działa, to wchodzimy w inną, ale oczywiście są trzy, każdego można spróbować. Więc to jest dość przydatne. Kolejna rzecz. Jeśli ktoś na przykład, nie wiem, nie ma tej gry, a chciałby ją bardzo mieć i ma internet nielimitowany, to proponuję wejść również na mojego chomika. Coś tu się nie chce zładować. Nieważne. I tam będzie taki folder jak turenty. I to tam będzie, więc normalnie ściągamy. O, pokażę to teraz. Wchodzimy w turenty. Reklama. Pojawi nam się folder no z torrentami różnymi i tutaj na dole jest właśnie ten i ta jaka fajna gra. To zajmuje tak mało, że to nawet transfera powinno nie zużyć. Gdy to ściągniemy, to już może też to pokażę. To już nie będzie potrzebne nam. Włączymy torrenta. Ja w moim przypadku jest to uTorrent. To moim zdaniem jest najlepszy. Nie wiem jak waszym zdaniem. To akurat nie ma znaczenia. Klikamy plus. Patrzymy, gdzie to jest w wybranym folderze. Akurat mam wszystko kliknięte. Klikamy to, otwórz i tu nam się pojawi wszystko. I klikamy OK, to doda się do kolejki i się będzie pobierać. Ja nie będę pobierał, ponieważ już mam. No dobrze, jeśli Wam się podobało, nie zapomnijcie zostawić swojej oceny i na razie do następnego Frutradnika. Hej!